Oferuje Pani także pomoc osobom cierpiącym m.in. na zaburzenia psychotyczne oraz otępienne, prawda? Czy mogłaby Pani opowiedzieć coś więcej o tych dwóch grupach zaburzeń?
Tak. To jest właśnie moja taka praca. No tutaj nie używa się już psychoterapii, powiedzmy, poznawczo-behawioralnej. Zaburzenia psychotyczne, tak, ja pracowałam troszkę z ludźmi właśnie na psychiatrii, na oddziale psychiatrycznym w szpitalu na Słowacji. Tam właśnie głównie pracowałam z takimi osobami. Na początku swojej kariery to jeszcze nie była praca, ale oczywiście to był wolontariat. Pracowałam no, w takim domu spokojnej starości, tak to się chyba mówi, też na takim oddziale zamkniętym z ludźmi właśnie głównie z demencją, bo to jest też, no i w pracy, bo teraz aktualnie pracuję również tak samo z osobami psychotycznymi, jak i zaburzeniami otępiennymi. No, zaburzenia otępienne, na największy tak jakby odsetek tych zaburzeń to jest właśnie demencja, to jest Alzheimer. To jest choroba po prostu mózgu, która postępuje progresywnie, co znaczy, że coraz gorzej robi się z czasem. Niestety nie ma na to żadnego leku. To jest taka troszkę choroba, która jest bardzo też ciężka na innych członków rodziny, bo po prostu traci się tą osobę, mimo tego, że ona jest fizycznie obecna, i ciężko jest na to po prostu patrzeć, i ciężko jest tak być tą osobą. Jest na przykład, no, zanikają niektóre funkcje stopniowo, na przykład no, też pojawiają się różne takie zaburzenia zachowania, zaburzenia nastroju, stany dysforyczne bardzo częste, mowa robi się bardzo niewyraźnie, jest brak właśnie takiej orientacji alopsychicznej, autopsychicznej również. Ta osoba nie wie, który jest dzień tygodnia, czasami zapomina, jak się nazywa, czasami właśnie zauważyłam też w swojej praktyce, że osoby właśnie chorujące na demencję mają taki, wracają troszkę jakby do czasów dzieciństwa, w sensie takim, że nazywają osoby w środowisku, które powiedzmy się tam gdzieś pojawiają, jako właśnie jakaś przyjaciółka z dzieciństwa albo mama i tata, i jakoś funkcjonują właśnie w tym wieku. Tak, więc to są zaburzenia otępienne. No tutaj pracuję z pacjentami, czasami zdarza mi się też pracować właśnie z członkami rodziny, to też jest po prostu inna forma pomocy, tam głównie wchodzi psychoedukacja, czyli mówię tym osobom, czego mogą się spodziewać, jak zazwyczaj występuje właśnie tak, czy to idzie szybko, czy raczej wolniej, czy dlaczego jest tak na przykład, że nagle szło wolno, wolno, a nagle moja mama po prostu nie wie, jak się używa czajnika, tak? Dochodzi różnych do takich spięć, konfliktów, no obie strony są wtedy, to już jest interakcja pomiędzy nimi jest po prostu napięta.
Tak, to musi być bardzo trudna sytuacja też dla rodziny.
Bardzo, bardzo, bardzo trudna, tak. Może coś jeszcze powiem o zaburzeniach psychotycznych. No, zaburzenia psychotyczne również pracuję z takimi osobami. Teraz aktualnie głównie z osobami, które właśnie mają zaburzenia schizoafektywne oraz chorują na schizofrenię. To jest moja główna domena. No tutaj niestety również główną rolę, znaczy może nie, no niestety, no tutaj jest potrzebna farmakologia. Z tego co wiem, to schizofrenia chyba jest najbardziej, kurczę, jest bardziej powszechna u kobiet niż u mężczyzn i zazwyczaj pojawia się w wieku 24-25 lat. Ja pamiętam kiedyś właśnie, jak pracowałam w szpitalu, to dziwiłam się, dlaczego taka kobieta, która ma takie właśnie objawy urojeniowe i omamy i słyszy szum jakichś owadów i boi się, że każdy ją prześladuje. Ona trafiła do szpitala i dostała bardzo wysoką dawkę leków. I pamiętam, że zapytałam wtedy doktora, dlaczego tak jest, dlaczego aż taka duża dawka, i on powiedział, że jeśli to jest pierwszy raz, gdy dostała takich zaburzeń psychotycznych, to jest jeszcze szansa, żeby to dalej nie następowało, żeby nie rozwinęło się po prostu w schizofrenię.
Mhm.
Więc jeśli widzimy, że ktoś, powiedzmy, ma jakieś niepokojące objawy, czy my mamy sami jakieś niepokojące objawy, to proszę jak najszybciej się z tym gdzieś zgłosić, bo to naprawdę Dużo może dać, to może po prostu no, zmienić po prostu kierunek. No, objawy psychotyczne. Co mogę jeszcze o nich powiedzieć?
Czyli rozumiem, że takim pierwszym krokiem pomocy psychologicznej i w ogóle jakiegokolwiek rodzaju w przypadku osób z zaburzeniami psychotycznymi jest ta farmakoterapia, tak? To jak później wygląda taka pomoc na przykład w przypadku schizofrenii?
Mhm. Znaczy, to po prostu trzeba się zgłosić gdzieś, żeby ktoś to mógł ocenić. Na przykład też czasami takie objawy psychotyczne mogą być po prostu mylone z objawami OCD, czyli obsesyjno-kompulsywnymi. Praca z osobami psychotycznymi. No ja głównie już pracuję z osobami, które niestety u nich jest już ta schizofrenia, która trwa całe życie. I to są osoby, które również siedzą na oddziale zamkniętym. Więc to jest taka no, specyficzna, <laughs> ale również specyficzna forma pomocy. No, w zaburzeniach psychotycznych występują urojenia, omamy, jest mowa niewyraźna. To są te trzy kryteria, które są potrzebne, by właśnie postawić diagnozę zaburzeń psychotycznych. I one również czasami też występują, mowa niewyraźna, to prawie zawsze właśnie w zaburzeniach otępiennych. Schizofrenii na razie się nie leczy, jest troszkę taki dosyć kontrowersyjny, nieformalny. Forma leczenia to są elektrowstrząsy na schizofrenię. Z tego co wiem, to pomagają. Również byłam przy prowadzeniu właśnie takiej terapii elektrowstrząsowej i widziałam ludzi, którzy mieli diagnozę schizofrenii, chorowali zdecydowanie na tą schizofrenię i po 3 sesjach elektrowstrząsów faktycznie te objawy znikały i te osoby faktycznie wracały do normy. No tak jak mówię, to jest bardzo kontrowersyjne. Znam jedno miejsce, które nie jest w Polsce, które otwarcie się przyznaje i używa takich metod i są bardzo chętni na jakąkolwiek pomoc, aczkolwiek no nie wiadomo, jakie są objawy długoterminowe elektrowstrząsu, bo na razie nikt dotąd tego, przynajmniej ja nie wiem, że po prostu ja nie wiem, ale nikt tego nie dokumentuje. Zaburzenia psychotyczne, wracając do tego, tak, farmakologia, no ja pracuję z ludźmi, którzy już bardzo długo mają tą schizofrenię i szczerze powiedziawszy, Ta praca różni się nie tylko właśnie tą specyfiką, ale również cyklami, epizodami. Czy teraz pacjent jest w fazie remisji, czy nie jest, czy właśnie jemu się pogarsza ten stan, czy nie. Z każdym człowiekiem to troszkę inaczej wygląda. Na przykład zauważyłam, że jedni, gdy pogarsza już im się różne właśnie takie treści wytwórcze, oni inaczej reagują, więc wtedy muszę uważać, by ktoś po prostu się nie zabił, bo przed czymś ucieka, albo gryzie się po rękach, albo próbuje się gdzieś tam podciąć. Jest takie napięcie psychoruchowe. To widać w ogóle po mimice twarzy, wszystko się zmienia. Wtedy trzeba bardzo uważać. Są pacjenci, którzy wchodzą w takie, no, to znaczy zazwyczaj to jest jedno i drugie, tak szczerze powiedziawszy, epizody właśnie takie depresyjne, spowolnienie afektu, spłycenie afektu, gdzie ta osoba po prostu właśnie leży w łóżku i nie chce jej się wyjść, nic nie robi. Jest taka, też pojawiają się myśli suicydalne, jest jakieś ryzyko i głównie moja praca w tym momencie no to jest takie stałe monitorowanie tego. Ja też w międzyczasie pracuję z tymi pacjentami i w zależności od tego, co uważam, żeby ich ukoiło na dany moment, na przykład w fazie remisji, czy w innych fazach czasami potrafię nawiązać kontakt logiczny z tą osobą, to znaczy to nie zależy ode mnie, to zależy od drugiego człowieka, jak on się czuje, a czasami po prostu bardzo się nie da, bo po prostu się nie da i wtedy kontaktuję się z psychiatrą, w razie czego gdyby było jakieś takie pogorszenie, a osoba nadal zażywa te same leki. Więc tak, znów no, różnie się pracuje. Każdy nie tylko, chciałabym jeszcze powiedzieć, że jakiekolwiek zaburzenia psychotyczne by miał, czy jakie innekolwiek zaburzenia otępienne, różne fazy, to również ma inną osobowość i po prostu tak sama z siebie wiem, że trzeba tego człowieka poznać. I nieważne, z kim pracujemy, czy z ofiarą, czy z sprawcą trzeba uważać, ale wiedzieć po prostu, co go uszczęśliwia. Tak pamiętam jeszcze, jak zaczęłam właśnie chodzić na wolontariat do osób, które no, u nich demencja była właśnie tak bardzo, bardzo zaawansowana i one już nie potrafiły jeść same, po prostu siedziały i tyle. To po kilku tygodniach pracy tam, po kilku miesiącach zorientowałam się, że troszkę i mimika twarzy się zmienia, gdy przyjeżdża rodzina. Ja wiedziałam, że to nie jest, że to nie da się wywołać czymś innym, bo wiem, jak się zachowują, na przykład oglądamy zdjęcia razem, wiem, jak się zachowują, jak ktoś inny przychodzi i z nimi rozmawia, wiem na przykład, jak zachowują się, jak oglądają telewizji, są na warsztatach i to była taka minimalna zmiana. Ale to można bardzo, no, to wyhaczyć. Ja nie wiem, czy rodzina była tego świadoma, ja im mówiłam, może to mało dla nich znaczyło, może po prostu myśleli, że próbuję być miła.
Mhm.
Ale tak, pomiędzy wszystkimi pod wszystkimi zaburzeniami, nieważne czym by były, to po prostu jest człowiek. Też warto się nad tym skoncentrować, nawiązać taki kontakt, nie bać się po prostu również, cokolwiek by się działo i tyle.